Podtytuł: Zbawienie tylko w organizacji religijnej i za jej pośrednictwem. Tak więc ludzie przestali rozumieć zbór w jego pierwotnej prostocie jako zgromadzenie braci i sióstr, złączonych wspólną wiarą i wzajemną miłością. Zaczęli widzieć w Kościele instytucję religijną z dokładnie wyznaczonymi granicami. Wyjście poza te nakreślone granice miało niszczący skutek. Cyprian napisał:
Kto nie uznaje Kościoła za swoją matkę, stracił Boga jako swojego ojca. Jak nie uratował się nikt, kto nie był w Arce Noego, tak nie uratuje się nikt, kto nie jest w Kościele.
W ten sposób nauka Pisma o zbawieniu dzięki wierze w okup złożony przez Jezusa Chrystusa została rozszerzona ponad to, co jest w Biblii. Uchwycono się twierdzenia, że zbawiony nie może być nikt, kto nie jest członkiem kościelnej organizacji, która jest podporządkowana nadzorcy lub biskupowi. Wyjątkowa rola Syna Bożego jako wyłącznego pośrednika zbawienia przestała być wyjątkowa, ponieważ do niego, jego pozycji dodano ludzi, nadzorców, kościelne zwierzchności, całą organizację religijną. Ta instytucja i jej przedstawiciele podzielili się z Chrystusem jego rolą życiodajnego środka zbawienia. Słowa też zyskały inne znaczenie. Grecki termin eklezja, zwykle tłumaczony jako kościół albo zbór, tak naprawdę oznacza zgromadzenie lub spotkanie ludzi. W Nowym Testamencie zwykle jest to termin używany wtedy, kiedy jest mowa o zgromadzaniu się osób, które łączy wspólna wiara. Są zgromadzeniem, ponieważ zebrali się i są zgromadzeni. Dopóki chrześcijanie mogli chodzić do synagogi, używali tej możliwości. Kiedy im jednak tego zabroniono, właśnie wtedy zaczęli zbierać się prawie wyłącznie tylko w prywatnych domach. Porównaj list do Rzymian szesnaście pięć, Kolosan trzy piętnaście, list Filemona dwa. Chrześcijanie byli zgromadzeniem albo kościołem w momencie, kiedy byli razem. Był to ten akt zgromadzenia, który tworzył zbór. Zbór nigdy nie mógł powstać na zasadzie formalnego członkostwa w zorganizowanej grupie ludzi. Termin eklezja rozciągał się na nich jako zgromadzony lud, zgromadzenie ludzi, czy to będąc w jednym miejscu, czy też w szerszym znaczeniu. Wszyscy jako całość tworzyli lud Boży, zgromadzenie pierworodnych. Porównaj Dzieje Apostolskie trzynaście jeden, pierwszy Koryntian jeden dwa, szesnasty rozdział, werset pierwszy i dziewiętnasty, List do Efezjan pięć dwadzieścia trzy, list do Kolosan jeden osiemnaście oraz Hebrajczyków dwunasty rozdział, werset dwudziesty trzeci. Tak więc tworzyli społeczność, to jest grupę ludzi, którzy mają wspólne cele i te cele ich spajają. Nie można powiedzieć, żeby eklezja przestawała być używana w pierwotnym znaczeniu. Niemniej w następnych wiekach słowo to otrzymało inny wydźwięk. Jak pokazują przedstawione cytaty, termin eklezja, czyli Kościół, zaczął się rozciągać na religijne autorytety uosobione przez mężczyzn, którzy mieli nad zgromadzeniem coraz większą władzę. Wierność Kościołowi w tej nowej sytuacji nie oznaczała wierności chrześcijańskiej społeczności, ale daleko bardziej kierownictwu i zarządowi. W tej sytuacji, kiedy przemówił Kościół, nie była to już społeczność wierzących, którzy wyraziliby swoje zdanie, ale był to pogląd autorytetu religijnego. Ta zmiana była ledwie zauważalna, ale przecież w swoim znaczeniu tak bardzo istotna. Istotna w tym sensie, komu chrześcijanie będą okazywać wierność i oddanie. Zmiana, która nastała, odwróciła uwagę od głowy Chrystusa ku ciału. Nie mówię przez to, żeby chrześcijanie nie mieli odczuwać głębokiej troski o współwierzących w zborze. Jego członki mają się jednakowo troszczyć o siebie nawzajem. Jeśli jeden członek cierpi, cierpią z nim wszystkie inne członki, a jeśli którykolwiek zostaje otoczony chwałą, radują się z nim wszystkie inne. List pierwszy do Koryntian, dwunasty rozdział, wersety dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć. Taka jedność nie jest jednak osiągana wiernością wobec którejś części ciała, ale jest osiągana wiernością rzeczywistej głowie Chrystusowi. W zborach, gdzie naprawdę panuje szczerość i poświęcenie, chrześcijanie nigdy nie zawiodą w przejawach należytej pieczy o drugich. Zmiana, która zaszła po śmierci apostołów, nie pozostawała bez następstw, których przejawy możemy obserwować do dzisiaj. Niezależnie od języka, czy to będzie język angielski, francuski, włoski, termin Kościół wywodzi się z greckiego eklezja. Dzisiaj jednak, kiedy ktoś je słyszy, rzadko mu się skojarzy z pierwotną myślą o zgromadzeniu wierzących. Najczęściej przyjdą mu na myśl wielkie organizacje religijne, a w niektórych językach także sam budynek kościoła. W następnym rozdziale zobaczymy, jak podobna zmiana punktu widzenia odegrała u świadków Jehowy istotną rolę w rozumieniu ich lojalności i oddania. Podtytuł Międzynarodowe Centrum Organizacyjne.
Chociaż dochodziło już do urządzania regularnych synodów Kościoła, ciągle jeszcze nie istniała centralna kontrola nad wszystkimi chrześcijańskimi zgromadzeniami. Nie było żadnego międzynarodowego ciała kierowniczego, które by sprawowało autorytatywną kontrolę nad wierzącymi na całym świecie. Ale i to wkrótce miało nastąpić. Doprowadziły do tego te same pobudki, które przedtem doprowadziły do monarchicznego porządku w zborach z jednym członkiem Rady Starszych jako wyłącznym nadzorcą, czyli biskupem, w którego osobie zbór miał się zjednoczyć, a miał się on stać widzialnym ośrodkiem jedności, jedności, która była reprezentowana w synodalnych zjazdach różnych okręgów. Następstwem tego było intensywne dążenie do utworzenia widzialnego centrum dla całego Kościoła i to w międzynarodowym zakresie, jak podaje Schaff. Zjazdy biskupów początkowo miały wpływ jedynie w okręgach, prowincjach lub regionach. Sobór z Nicei w roku trzysta dwudziestym piątym naszej ery odegrał jednak dużą rolę w utworzeniu uniwersalnego, ogarniającego wszystko zasięgu. Od tego momentu nacisk kładziony na ludzki autorytet, który miał swój początek wewnątrz zboru, a był w istocie międzyzborowy, nabrał międzynarodowego charakteru. Sobór w Nicei był zwołany przez nieochrzczonego cesarza Konstantyna, a jego głównym celem było dopomóc chrześcijańskim nadzorcom, biskupom, wypracować wspólne stanowisko w sprawie relacji między Bogiem i Chrystusem. Biskupi w swoich poglądach prezentowali bardzo różniące się i dzielące ich zdania. Sporną sprawą nie była boska natura Chrystusa, którą wszyscy uznawali, ale to, czy można go utożsamić z najwyższym Bogiem, wszechwładnym Panem nieba i ziemi. Laicki historyk Sokrates, żyjący w latach trzysta osiemdziesiąt do czterysta pięćdziesiąt naszej ery, o tym wydarzeniu sam napisał.
Cała sytuacja bardzo przypominała bitwę, która odgrywa się ciemną nocą, ponieważ obie strony były w całkowitych ciemnościach, jeżeli chodzi o przyczyny, na podstawie których rzucały na siebie tyle zniewag.
Historyk Kościoła Euzebiusz z Cezarei, żyjący w latach dwieście sześćdziesiąt do trzysta trzydzieści dziewięć naszej ery, napisał, że następstwem osobistej interwencji cesarza Konstantyna do obrad biskupów było przyjęcie oświadczenia, według którego Jezus nie był stworzony, ale zrodzony. Ma tę samą naturę co Ojciec, po grecku homoousion.
Jarosław Pelikan, historyk pracujący na Uniwersytecie Yale, opisał w swojej książce Jezus w ciągu stuleci na stronie pięćdziesiątej trzeciej, jaką siłę wykonawczą tego międzynarodowego organu miało to rozstrzygnięcie.
Jak tylko Sobór Nicejski przyjął tę formułę, stała się prawem nie tylko dla całego Kościoła, ale dla całego imperium.
Według historii religii Sokratesa, Konstantyn napisał do kościoła w egipskiej Aleksandrii, że straszne bluźnierstwo, którego niektórzy się bezwstydnie dopuszczali wobec naszego wielkiego Zbawiciela, naszej nadziei i żywota, teraz zostało potępione i powstrzymane, ponieważ to, co jest przyjęte decyzją trzystu biskupów, nie może być niczym innym, jak tylko nauczaniem Bożym. Nominalni chrześcijanie tę naukę przyjęli i uwierzyli w nią, ponieważ ogromna większość przywódców religijnych, tymczasowo zebrany w organ decyzyjny, rozstrzygła, że ten pogląd jest właściwy i w ten sposób stał się nauczaniem Bożym, co wiele mówi nam o mentalności ówczesnych. Ale ta sama mentalność przeważa u wielu do dzisiaj. Wspomniany proces centralizacji w przeciągu czasu ze wsparciem politycznej siły Rzymu prowadził do powstania Kościoła katolickiego. Katolicki znaczy powszechny. Prowadził do powstania ośrodka centralnej władzy. Trwało to jeszcze parę stuleci, ale stały nacisk na jedność wiary i zgodny rozwój w połączeniu z nieustannym zwiększaniem ludzkiej władzy nad wierzącymi w końcu przyniósł ostateczny rezultat. Zbory na całej ziemi wpadły pod rękę i kontrolę pochodzącą z Międzynarodowego Centrum Władzy. W ramach tego procesu doszło też do tego, że z każdym nowo utworzonym stopniem zwierzchnictwa powstawało coraz więcej prominentnych stanowisk i urzędów. Tak więc wytworzyła się hierarchia władzy. Nieustannie głoszony cel, jedność wiary, został osiągnięty za cenę utraty chrześcijańskiej wolności. Jeżeli się ktoś pytał o to, czy dana nauka, przepis lub reguła albo organizacyjny porządek ma biblijną podstawę i przypadkowo podniósł kwestię, już nie trzeba było cierpliwie wyjaśniać i przedstawiać jakiejś przekonującej prawdy. Wystarczyło pokazać swoją władzę. Uczony z osiemnastego wieku, cytowany na początku tego rozdziału, najpierw wyjaśnił, jak Żydzi i poganie walczyli przeciw dobrej nowinie w pierwszym wieku, a potem z ironią dodał.
Chrześcijanie uzyskali większość i ocenili, że dla szerzenia swoich myśli jest konieczne użyć jako jedyną właściwą metodę tą, która wcześniej służyła do tępienia ich dzieła.
Tak się więc pojawiła władza chrześcijan, która krok za krokiem nie tylko dosłownie zniszczyła wspaniałość chrześcijaństwa, ale zniszczyła świadomość o nim i niemal wymazała ją ze świata.